Budżet obywatelski stanowi część budżetu miasta, o której bezpośrednio decydują mieszkańcy. Dlatego także nazywany jest często najważniejszą częścią budżetu. Taką formę bezpośredniego wpływu mieszkańców na wydatki preferuje wiele miast. Budżet obywatelski w Ustce realizowany jest od dwa tysiące piętnastego roku. Wówczas odbyło się pierwsze składanie wniosków i głosowanie nad nimi. Ich realizacja zgodnie z planem odbyła się w roku następnym. Od tego momentu corocznie głosowanie cieszy się dużym zainteresowaniem ustczan. W ubiegłym roku decydowali, na co wydać pół miliona złotych.
Ja pamiętam, że to się rodziło, ta inicjatywa naprawdę tak oddolnie. Oczywiście budżety obywatelskie istniały już w większych miastach, natomiast my mieliśmy tutaj w Ustce taki klub dyskusyjny, gdzie przychodzili mieszkańcy, przychodzili przedstawiciele ratusza i tam, tam pamiętam takie pierwsze dyskusje na temat zasad budżetu obywatelskiego, który miałby być w Ustce utworzony. I wkrótce rzeczywiście tak się stało, został opracowany regulamin. To pierwsze głosowanie i pierwsze składanie wniosków odbywało się tylko w formie papierowej, nie istniała wtedy jeszcze platforma, ale co ciekawe, mieszkańcy wtedy bardzo aktywnie sporo tych projektów e, zgłosili. Także było to e, bardzo ciekawe. Pierwszym zwycięskim projektem była e, siłownia plenerowa na ulicy Kościelniaka. Tam powstał później też plac zabaw.
Tak, są to e, bardzo ważne pomysły, bo wskazują mieszkańcy, co możemy w danym miejscu, czy poprawić daną infrastrukturę, czy miejsce takie stworzyć odpoczynku dla mieszkańców i, i wtedy w tym momencie, jeśli oni sami zgłoszą taki projekt, taki pomysł, no to będą w tym miejscu z tego pomysłu korzystali. Tak więc jest to naprawdę bardzo ważne.
Zadania do budżetu obywatelskiego może zgłosić każdy mieszkaniec niezależnie od wieku. Są dwa sposoby złożenia wniosku. Można to zrobić w formie tradycyjnej, czyli na papierze. Obecnie coraz częściej mieszkańcy korzystają z drogi elektronicznej. W tym przypadku składają wnioski przez internet. Wzory i druki wniosków dostępne są w Urzędzie Miasta lub na stronie internetowej urzędu.
Można do nas zadzwonić, można przyjść i porozmawiać. Poza tym, że na co dzień oczywiście pracownicy urzędu są dostępni i udzielą wszelkiej możliwej pomocy, to przygotowaliśmy dla Państwa spotkanie Konsultujące po południu czternastego marca. Dodatkowo w dwa dni, dwudziestego czwartego marca i dwudziestego dziewiątego marca, można przyjść do wydziałów i skonsultować już konkretną propozycję zadania, na przykład do Wydziału Gospodarki Nieruchomościami sprawdzić numer działki albo właściciela tej działki. Do Wydziału Gospodarki Przestrzennej można podejść, sprawdzić, czy Państwa pomysł jest zgodny z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Do Wydziału zajmującego się oświatą, kulturą i sportem, czy do Wydziału Promocji, jeżeli planujecie Państwo złożyć zadanie społeczne, również można podejść i przedyskutować swój pomysł.
Jak twierdzą sami pomysłodawcy, złożenie samego wniosku nie jest sprawą skomplikowaną. Często trudniejsze jest dokładne sprecyzowanie samego pomysłu.
Nie było to trudne. Najważniejsze jest mieć pomysł i obraz tego pomysłu w swojej głowie, umieć opisać ten pomysł i zaargumentować, dlaczego on jest najlepszy. Następnie w zależności jaki to jest pomysł. Mój pomysł był inwestycyjny, więc na pewno wiązało się to z kontaktem z różnymi firmami, które realizują tego typu inwestycje, zebranie kosztorysów na ten projekt, czyli ile co będzie kosztowało i ile będzie kosztowało wykonanie, ile będą kosztowały elementy stałe, ile elementy ruchome. Zebranie to wszystko w, w jakiś kosztorys, kosztorys i napisanie tego. Bardzo prosta sprawa. Bardzo prosta sprawa. Dodam, że Urząd Miasta wyznacza osoby odpowiedzialne i które służą pomocą. Wystarczy się udać do takiej osoby, a taka osoba, ja w, w moim przypadku też korzystałam z pomocy urzędników, pomogli. Także wszystko poszło jak najlepiej.
Pomysłodawcą jednego z zadań do budżetu jest sam Jacek Maniszewski. Obecny burmistrz miasta chciał bardzo poprawić estetykę jednego z miejsc w centrum Ustki, a wszystko zaczęło się od muralu.
Złożyłem wniosek do budżetu obywatelskiego w sprawie takiego jednego miejsca w Ustce, w którym ludzie spędzają czas kilka dni w tygodniu. Są to miejsce, w którym spotykają się handlowcy i, i na takich straganach sprzedają różnego rodzaju rzeczy, czy używane, czy, czy też stragany z, z warzywami. Tam jest płot M P C U i nie był ładny ten, ten płot, także wymyśliłem sobie, aby ten płot upiększyć, żeby się na nim znalazł mural i też okrasić te miejsce nową, nowymi nasadzeniami, roślinnością, która ma poprawić, poprawić efekt tego miejsca.
Projekt do budżetu obywatelskiego zgłosiłam, e, czując potrzebę powstania takiego miasteczka ruchu drogowego, aby dzieci z klas czwartych, które e, mają przedmiot wychowanie komunikacyjne, mogły w cywilizowany i taki w miarę naturalny sposób zdawać na kartę rowerową. Można zrealizować projekty różnego rodzaju. Moim pomysłem była potrzeba takiego miasteczka ruchu drogowego, ponieważ jestem nauczycielem techniki, ale pomysłów może być wiele. Mogą to być place zabaw, może to być jakaś fajna ścieżka edukacyjna, ażeby dzieci mogły z tego korzystać, nie siedząc w domu z nosem w komputerze. Myślę, że budżet obywatelski to jest fajna forma realizacji jakiegoś marzenia, które możemy przekuć po prostu w fajne dzieło.
Specjalnie dla chętnych organizowane są szkolenia i warsztaty o samym budżecie obywatelskim, ale także o tym, jak poprawnie pisać wnioski. Specjaliści sygnalizują, na co trzeba zwrócić uwagę, a jakich aspektów nie można pominąć. Od dłuższego czasu szkolenia te organizuje Centrum Inicjatyw Obywatelskich.
Spotkania były różne. Były spotkania dla młodzieży, podczas których rozmawialiśmy o tym, czym w ogóle jest budżet partycypacyjny, jak można się w niego zaangażować, to, że młodzi ludzie też mają głos, mogą zgłosić swój pomysł, a później aktywnie na niego głosować. Były też drugie spotkania przeznaczone dla dorosłych, dla mieszkańców Ustki, którzy właśnie chcieliby zgłosić swój pomysł, ale nie do końca wiedzą, jak wypełnić formularz, jak to zrobić. I tu była nasza, z naszej strony pomoc w tym zakresie właśnie. Dlaczego to jest ważne? Um, dlatego, że Ustka, miasto, każdy samorząd oddaje część swojego budżetu dla mieszkańców i mówi: proszę, wy możecie nim zarządzić. Więc warto e, zadecydować, podjąć tą rękawicę, pomyśleć, co by się przydało w naszym mieście, e, złożyć pomysł, a potem jeszcze namówić swoich przyjaciół i znajomych na to, żeby głosowali. Zawsze mówimy, że wybory to jest święto demokracji. To też budżet partycypacyjny to też jest takie święto demokracji, bo to my, mieszkańcy, decydujemy, na co te pieniądze pójdą.
Od czasu, gdy zaczęto realizować w Ustce budżet obywatelski, udało się zrealizować wiele istotnych inwestycji i zadań w mieście. Dzięki budżetowi zorganizowano między innymi Święto Marynarki Polskiej, turnieje koszykówki, powstały także place zabaw, boiska, korty tenisowe. Wszystkie wnioski, które zostały złożone do tej pory, można przeanalizować, bo są dostępne na stronie Urzędu Miasta. Mieszkańcy do rozdysponowania mają pół miliona złotych, z czego czterysta tysięcy złotych na zadania inwestycyjne i sto tysięcy złotych na zadania społeczne.
Z przykładów, które zostały zrealizowane poza tym zupełnie pierwszym projektem, jakim była siłownia na Kościelniaka, jest na przykład Young Spot, czyli ten teren do, do zabawy na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji, korty tenisowe, umysłowy siłacz przy szkole podstawowej numer trzy. To są rzeczy, które, które jako zadania inwestycyjne z budżetu obywatelskiego zostały wybrane do realizacji. Druga część budżetu obywatelskiego dotyczy projektów społecznych i mogą to być imprezy, wydarzenia, spotkania, wystawy, kursy, szkolenia. Wszystko to, co wiąże się z takim działaniem tak zwanym miękkim, w którym wziąć udział mogą mieszkańcy. I tutaj mieliśmy już wspomniane przeze mnie święto ulicy Marynarki Polskiej, hip-hop na fali. W zeszłym roku zajęcia z pływania w monopłetwie, czyli Szkoła Usteckich Syren, także ten ekospływ, więc troszkę tych, tych różnych pomysłów już było i to jest to, co zawsze podkreślamy, jak zachęcamy mieszkańców do składania projektów, pomysłów, że oczywiście wygrywają tylko dwa lub maksymalnie cztery, w zależności od kwot, które, które wartości danych projektów. Natomiast każdy złożony pomysł jest dla nas, dla urzędu pewną inspiracją, bo mówi nam o tym, czego Państwo potrzebujecie, jakich być może zajęć, czy jakich inwestycji. Oczywiście nie wszystko udaje się zrealizować od razu, no ale są takie pomysły, które z czasem po prostu są realizowane w mieście, mimo że nie zwyciężyły w budżecie obywatelskim. Z drugiej strony zdarzył się taki projekt społeczny Ekospływ rzeką Słupią, którą, który mieszkańcy tak polubili, że on kilkakrotnie w głosowaniu wygrywał i uznaliśmy, że szkoda blokować inne projekty, skoro ten zawsze wygrywa. I w tej chwili organizacja tego wydarzenia, tej imprezy, sprzątania rzeki na różne sposoby i terenu wzdłuż rzeki, zakończona takim dużym piknikiem na stanicy kajakowej w Ustce. Po prostu realizujemy to zadanie w inny sposób, zlecając, organizując konkurs na realizację zadania publicznego i ten spływ każdego roku już się odbywa.
W tym roku usteccy samorządowcy już przygotowują się do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego. Nabór wniosków w tym roku rozpoczyna się szóstego marca i potrwa do trzeciego kwietnia.
Po naborze, czyli od szóstego, od trzeciego, przepraszam, kwietnia, będziemy te wnioski i propozycje zadań weryfikować pod, pod kątem formalnym, prawnym i merytorycznym. Potem oczywiście będzie czas na odwołania, ewentualnie rozpatrzenie tych odwołań i do siódmego czerwca chcemy Państwu przedstawić propozycje zadań, które przeszły pozytywnie ocenę formalną, prawną i merytoryczną i głosowanie w czerwcu od dwunastego do dwudziestego szóstego.
Latem powinniśmy poznać zwycięskie projekty. Rozstrzygnięcie ma nastąpić do połowy lipca. Realizacja projektów rozpocznie się natomiast w przyszłym roku.